Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w kolejnym odcinku. Zagramy grę pod tytułem Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Zaczynamy przygody Stefana Silnego, jest to drugi odcinek specjalowy z okazji takiej, że mamy ponad milion wyświetleń na kanale. No i w dzisiejszym odcinku listka, w ogóle ja wam się muszę posłuchać, co się stało. Szkoda, że mi się nie udało tego nagrać, ponieważ ja teraz widzicie, mam osiemnasty listopad i strasznie, strasznie dużo walczę z wojskiem zaporowskim, ponieważ chcę jak najszybciej zdobyć sobie większy level, no i chcę w końcu móc nosić tą zbroję husarską, a potrzebuję mieć trzynaście punktów siły. No i powiem wam, ludziska, tak, sytuacja wygląda na chwilę obecną tak, że dużo walczę. Nasz oddział, powiem wam, że praktycznie składa się z samych wetera- weteranów, więc jest no całkiem, całkiem zacnie. I co się okazało? Teraz sobie właśnie walczyłem z jakimiś tam jednostkami, z karawanami wojska zaporowskiego, sobie biegam, biegam i nagle przychodzi informacja, że z wioski Nieśwież była jakaś tam dziura czy luka, coś takiego w podatkach. No i okazało się, że chyba dostałem szesnaście tysięcy talarów z samego tego, że e, była jakaś tam dziura i nie wszystkie podatki udało się zebrać. Teraz zaległe te podatki dostałem. E, I chyba cztery tysiące kolejne dostałem, powiem wam, z, e, z zamordowania jakiegoś tam złodzieja czy mordercy, kogoś takiego, nie, nie jestem pewien, ale co, coś takiego przyszło, takie dwie informacje. No i bardzo, bardzo dużo pieniędzy dzięki temu dostałem. No i też e, poplądrowałem wioski wojska zaporowskiego, na chwilę obecną mamy pięćdziesiąt osiem tysięcy talarów i powiem wam, że w tym odcinku prawdopodobnie będziemy mieli właśnie już hełm husarski, weźmiemy sobie, zamówimy go. Zobaczymy, ile będzie szło to tygodnie, ale wydaje mi się, że za dwa to tak minimum. No, więc tak sytuacja nasza się przedstawia. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej walczyli z wojskiem zaporowskim. E, tak sobie też pomyślałem, że teraz plądrujemy znowu Kozielce. E, Kozielec, z tego powodu, że będę chciał mieć em, kolejne jakieś tam fajne przedmioty i sprzedamy sobie te przedmioty, żebyśmy mogli właśnie em, no już sobie złożyć do zamówienia ten hełm, więc bardzo mi się to podoba. Stefan Silny, powiem wam, że rośnie w siłę i to tak coraz szybciej. I pójdziemy jeszcze moc do Łojowa, bo Łojów to jest taka wioska oddzielona od tego wszystkiego. E, I, i w Łojowie raczej żaden inny lord mnie też nie złapie wrogi. Więc tak to się prezentuje. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Okej, wojsko zaporowskie tutaj atakuje. E, atakują nam twierdzę Kałanczek. Tam cały czas oni tą twierdzę atakują, ale na nic im to idzie, ponieważ tutaj e, nasza szlachta ich ładnie po prostu pokonuje w tych bitwach. Dobra, to zróbmy sobie w takim razie save'a. Weźmiemy sobie, splądrujemy to Łojów, e, sprzedamy jakieś te rzeczy w Słucku, Mińsku, w tych takich twierdzach obok e, i zobaczymy, ile nam się uda zarobić. I być może już nam starczy, e, być może już nam starczy na, na ten hełm. Co tutaj mamy w ogóle? Plotki krążące po wiosce. W nowej komorze całe ziarno zjadły myszy. Ależ było śmiechu. <laughs> Ha, ha. A, A młynarz powiadają, że to czarownik. Wow, no, no to taki troszeczkę, trochę taki Wiedźmin, powiem wam, ludziska. Ja mam ostatnio taką chętkę zagrać Wiedźmina trzeciego, że wow, nie mam pytań. Nie mam pytań. Dobra, mm, nagrabiam tę wioskę. Ta wioska w ogóle mnie nienawidzi. Naprawdę, ta wioska mnie nienawidzi tak totalnie. Cały czas jest ona atakowana przeze mnie. No ale pieniądze musimy mieć na zbroję husarską. No nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Nasz Stefan Silny musi mieć potężną zbroję. Oho, kurczę, i powiem wam, że wioska ładnie się odbudowała. Fajne naprawdę rzeczy mamy.
Dobra. Okej, no i lecimy, lecimy do Mińska. O, Mińsk jest w ogóle tutaj oblegany. O kurde, zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Stefanie Silny, co tutaj się wyprawia? Zobaczmy. Kto tutaj siedzi? A tu siedzi jakiś... O, ludziska, idziemy go zaatakować jeszcze. Jeszcze sobie z nim zobaczymy, żebyśmy mieli więcej leveli i tak dalej. Lecimy, Stefan. Lecimy. Też mi napisaliście wczor- na wczorajszym live'ie, że mm, żeby zrobić to zadanie w ogóle z tym potopem, to musimy zaatakować e, armię szwedzkie. Aczkolwiek na chwilę obecną nie mam jak tych armii szwedzkich atakować z tego powodu, że po prostu mamy pokój z samą Szwecją. E, no ale jak na pewno będziemy mieli wojnę, to, to postaram się chociaż troszeczkę wyniszczyć tę ich armię e, i będzie całkiem okej. Dobra. E... Mm, wsławiłeś się jako potężny wojownik, Stefan Silny, tak? Nie pozwól dumie zwycię... O, jestem potężnym wojownikiem. Gincie w takim razie, gincie. Okej. Dobra, panowie, chodźcie za mną na razie. Ja zrobiłem takie mek. Czy, czy on będzie na mnie szarżował, czy na mnie nie będzie szarżował? Tak, on nie będzie. Więc chodźcie tutaj za mną. Tu mamy rzeczkę. Nie, on szarżuje. Dobra, to patrzcie. Z racji tego, że mam tutaj sporo piechoty, to niech on wjedzie sobie do tej rzeczki. Niech on sobie wjedzie do tej rzeczki, my wtedy zaszarżujemy na niego. Aha, bo tutaj kawalerii prawie wcale nie mam. Więc strzelać, strzelać, panowie. Strzelać, strzelać ładnie. Okej, zaraz tam będą prawdopodobnie pierwsze jakieś tam kile. Więc fajna sprawa. Dobra, no ja też troszeczkę postrzelam, powybijamy ich i będzie fajnie. O, naszego nam nawet zabili. Nasz najemny pikinier, o cholera. No, zapłacą za to. O kurde, na razie to my dostajemy w pierdziel większy, powiem wam. Na razie to oni mają bardziej doświadczonych strzelców, nie? Żeby coś. No ale poczekajmy, aż niech tylko wjadą tej rzeczki, to wtedy poginą ładnie. Wtedy ładnie poginą. O, zobacz, jaka salwa leci. Dobrze, że we mnie strzelają. Dobrze, że Stefana naszego nie strzelają. Okej, dostał w głowę, świetnie, zabity. Teraz panowie, teraz szarża, dawać, dawać, do ataku. Do ataku. Pięknie, kolejny dostał. Gdzie, gdzie, bo zaraz jak we mnie trafi, to dopiero będzie. O kurde, zaraz to mój kuń padnie. Właśnie w tym odcinku też jak weźmiemy sobie ten hełm na zamówienie, to równie... O mój Boże. To również będę chciał sobie kupić już lepszego kunia, no bo ten kuń jest słaby, więc trzeba będzie jeszcze jakąś jedną wioskę splądrować. I zobaczymy. No kurde, walka tutaj wyrównana. W miarę, powiem wam, jeżeli chodzi o siłę. Ale no cóż, tutaj nasi już pancerni kozacy atakują. No te jednostki pancernych kozaków są naprawdę fajne, są to dość silne jednostki przede wszystkim. No i dobrze pancerzone, jak sama nazwa ich mówi. Więc no, z tych jednostek kozaków jestem naprawdę zadowolony. A tutaj starają się uciec dezerterzy. Oczywiście nie pozwolimy na to. Mm. O, <laughs> kurde, jak pięknie. Jak soczyście. Soczysty cios padł ze Stefana Silnego. W sumie od Stefana Silnego. Teraz tylko ich podobijać ładnie i będzie okej.
Świetnie. No i dobra. No i dobra, tam jest jeszcze jeden. No to jeszcze troszeczkę ich tutaj biega. Mm. Więc chodźmy tutaj złapać ich. O, tu jeszcze jeden jest w krzakach schowany. Tu w ogóle są strzelcy jeszcze. Dobra, chodźmy na nich. Chodźmy na nich, to są weteranowie. To w sumie dlatego mieli taką przewagę, że chodzi o strzelanie do nas i więcej killi było po ich stronie. Z tego powodu właśnie, że no ci strzelcowie są dość potężnie doświadczeni i dlatego tak to wyglądało. Się bronią. I dwudziesty czwarty level mamy, o kurczę, chyba będę mógł sobie podnieść siłę bardziej, będę mógł mieć e, ten, zbroję. Ale zarąbiście, o kurde, nice Luiska, nice. Jestem zadowolony, jestem bardzo zadowolony. No jak się broni, ej, dobrze się broni. Dobrze, dobrze się broni. Ale nie, to, to dla Stefana Silnego to nic, to nic. Dobra, no jest to chyba ostatni dobitek na pół bitwy, którego trzeba dobić i... Ktoś jeszcze? Ta, tam jeszcze, jeszcze jeden kawalerzysta jest. Zaraz go tu nasi dopadną. Ach, pięknie. I teraz go tylko dobić i tyle. O kurde, mojego kunia zdjął. Trafił nawet. O cholera. Dobra, dawaj Stefan, dawaj. Halabardnik, walcz z nim, dawaj go. Ach, pięknie. Pięknie, pięknie, nice. Dobra, bitka wygrana. No, bitka była fajna, podobała mi się. No, było warto go atakować z tego powodu, że dostałem level większy, więc już dla samego tego było warto. Troszeczkę zrobimy sobie dragon. Mogę mieć już dziewięćdziesiąt siedem jednostek. Uuu, biorę. Niemiecki, litewski weteran. Muszkieter, dragon, pikinier, ochotnik. Um, bym wziął dragonów weteranów, bo to są dobre jednostki. No i może tych litewskich muszkieterów, okej. Dobra. E, stary pistolet, czterdzieści dwa obrażenia, do naszego się niestety nie może równać. No dobra, okej. O, tutaj widzę, że już się pomalutku dogaduję. No i w końcu Stefan Silny będzie miał lepszą zbroję, ale zanim tę zbroję sobie testujemy i tak dalej, najpierw chodźmy tutaj do Lublina, sprzedamy sobie te towary, które mamy z tamtej ograbionej wioski. I zaraz też zejdziemy do naszej wioski Nieśwież i zobaczymy, czy tam jeszcze jakieś pieniążki gdzie mieli, bo no... Nie wiadomo, nie wiadomo. Okej, handlarz bronią. No, trochę tutaj pieniędzy mają, fajna sprawa, fajna. Posprzedajemy te rzeczy, które nie są jadalne. cztery dwieście, o nie, nie, to, to już za dużo. To już było za dużo, okej. Handlarz kuńmi. Dobra, aksamit jeden, drugi aksamit, dziewięćset, już raczej nie będzie stać, stać go na to. Um, handlarz zbrojami, o, handlarz zbrojami, owszem. Dobra, no musimy mieć trzynaście punktów siły, ale już chyba będziemy mogli mieć, tak mi się wydaje. Więc, więc bardzo, bardzo mi się to podoba. Ile w ogóle też mam pieniędzy? sześćdziesiąt sześć tysięcy. No i w tym momencie, moi mili, kupujemy sobie e, hełm kolejny, znaczy w sumie zamawiamy sobie hełm. E, dobra. Postać. E, tak jest, idziemy sobie w siłę, kolejny punkcik. Pójdziemy na te dwa punkty w siłę. A co? Będziemy potężnym wojownikiem, to, to, to nie ma co. Nie ma co. E, I proponowałbym jeszcze pójść może w posługiwanie się bronią. Czy mogę? Nie, to jest zręczność potrzebna, no dobra. Czyli to już bardziej nie pójdę. E, ale myślę, że jak najbardziej moglibyśmy sobie pójść w tropienie, może niekoniecznie, ale w plądrowanie większe, my często te wioski plądrujemy. E, atletyka, no tak może posługiwanie się tarczą raczej nie. Potężny naciąg, rzucanie granatami.
No niech będzie ta, to tropienie, no już trudno się mówi. Niech będzie tropienie. Mm, idziemy tutaj w tą broń. Dobra, no i okej. No to cóż. E, ubieramy przede wszystkim zbroję. Ubierzmy sobie zbroję. Nice. Mamy to. Mamy w końcu zbroję lepszą, okej. Myślę, że pan e, Zagłoba, bo to jest taki nasz wojownik, powiem wam, że on dostanie lepszy pancerz, bo on ma strasznie słaby. Okej, świetnie. To w zasadzie gdzieś się wywali. Dobra, no to jedziemy. Jedziemy w takim razie do Wilna. Tutaj jest w ogóle zamek w Lidze oblegany. Zobaczymy w ogóle tam też jaka armia stacjonuje. Jak będzie jakaś słaba, to jak najbardziej będziemy mogli ich zaatakować. Aczkolwiek też będzie pewnie jakaś kampania wojenna, przynajmniej tak mi się wydaje. Albo i nie, nie, tu już nikogo nie ma, to został jakiś oddział furażerów naszych. Ale widzę, że ta, dużo zostali rozgromieni albo sobie uciekli. No dobra, skoro tak, no to niech tak będzie. My idziemy sobie do Wilna mm, i w Wilnie idziemy właśnie do centrum miasta. I płatnerz. I tutaj kupujemy sobie hełm i to będzie husarski hełm. Dobra, e, za dwa tygodnie mamy przyjść, okej, czyli czternaście dni. czternaście dni mamy tutaj przyjść. E, mamy sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów, to ja bym proponował jeszcze zrobić taki jeden myk. Proponuję zrobić taki jeden myk, bo mamy trzy tysiące dwieście, mhm. E, to idziemy jeszcze jakąś jedną wioskę splądrować i kupimy sobie jakiegoś lepszego wierzchowca. Jedziemy jeszcze bardziej tutaj popsuć gospodarkę wojska zaporowskiego, chociaż ich gospodarka jest już dosłownie w opłakanym stanie. Jeszcze do niej świeżo zajdziemy. I zobaczymy tutaj. E, siedem tysięcy trzysta zarobiłem, o kurde. No to powiem wam, że nieźle. Powiem wam, że nieźle. I nasza wioska rozkwita, nareszcie jest. To w sumie jeszcze korzystając z okazji, to możemy pójść porozmawiać i może jakieś zadanko będzie. Nie chcecie naprawdę? O, jest. Chcą się nauczyć bronić, dobra. To tym zadankiem również się zajmiemy, żeby nasza wioska jeszcze bardziej rozkwitała. E, mamy dwadzieścia dni na wykonanie tego, więc spoko. No to my idziemy do Kozieleca. I ta wioska będzie, będzie drugi nasz cel, który będzie splądrowany. Więc jak najbardziej spoko. Dobra, robimy sobie save'ika kolejnego. No i zobaczymy, czy ktoś czasem nas nie zatkuje. No ta wioska jest troszeczkę bezpieczniejsza. Uuu. Idę mojemu jeszcze taborowi kupieckiemu pomóc. Stefan Silny, idziemy pomóc. Mm, mamy sto piętnaście ludzi, idziemy pomóc, nie ma opcji. O kurde, ale to epicko wygląda. Ależ to epicko wygląda. Dobra, oczywiście wszyscy niech idą do ataku. Jest malutki ten oddział, więc spoko. Wow. No, powiem wam, że teraz będziemy mogli się bawić. Prawda, troszeczkę gdzieś ciężej strzelało, ale z racji tego, że ja strzelam tylko z pierwszej osoby, bo tak mi jest łatwiej. No, to nie ma co się tym przejmować. No, już mój kuń jest w kiepskim stanie, naprawdę jest w bardzo kiepskim stanie. No, już widzicie, nawet nie mam prędkości, żeby ich tutaj ładnie wybijać, więc... Um... No kurde, jaki mały damage wchodzi nawet w ten pancerz, jest. Zarąbiście. Rudy we mnie trafił, Rudy zaraz ginie za to. Idzie, idzie, szybko! Ach, dobra, wyprzedzona, tak świetnie. No, wszyscy mnie atakują. Wszyscy to atakują Stefana Silnego. Ale na nic im to. Na nic, gincie. Pięknie. No weteranowie. No widzę, że tutaj wojsko zaporowskie obfituje w dużą liczbę strzelców, wiecie. Oni mają tutaj, ich armia mają dużą liczbę strzelców. Co jest dosyć ciekawe, prawda? Mają o wiele większą przewagę nad nami, jeżeli chodzi o strzelanie dystansowe.
O, ten rudy, który próbował mnie zastrzelić. O nie! Nie ma tak. <laughs> No ten koń ledwo biegnie. Dos- dosłownie ledwo biegnie. Trzeba będzie kupić nowego. Czy mam siedem tysięcy dostałem z wioski, czy mam około dziesięć tysięcy? Jeszcze jak jedną wioskę splądruję, no to już lepszego kunia będziemy mogli kupić. To już jakiegoś lepszego wierzchowca będziemy mogli mieć na posiadaniu w ekwipunku, więc no powiem wam, że jest całkiem, całkiem e, przyzwoicie. Dobra, nie wiem, gdzie są te jednostki takich niedobitków. Chyba tam ktoś ucieka. No dobra, został zbitym. Oksana zabiła nasza wojowniczka, nice, świetnie. Dobra, no i cóż, tabor został uratowany. E, jednostek raczej chyba tutaj nie będę brał, bo póki co no mam wszystko pozajmowane, więc idziemy sobie stąd. Idziemy mm, splądrować wioseczkę. No i tabor kupiecki sobie niech dalej jedzie. Nie mam nadzieję, że go tam gdzieś nie dopadną, bo nie muszę jechać przez wojsko zaporowskie. No a z nimi na chwilę obecną właśnie toczymy wojnę i no nie wiadomo, jak to tam z tym taborem będzie wyglądało. Dobra, no i zobaczymy, czy czasem jakiś lord tutaj zaraz przyjdzie z Czernichowa. Zaraz zobaczymy, czy nikt tutaj im czasem nie przyjdzie pomóc. Chyba nie, chyba nie. Jak już jesteśmy na tym etapie, to już raczej nikt nawet nie zdąży im pomóc, dokładnie tak. O, no i proszę bardzo. No i proszę bardzo, jeszcze poszli, poszliśmy w plądrowanie, więc mamy troszeczkę lepszej jakości te przedmioty. Kurczę, fajnie, fajnie. Ehm, to teraz proponuję pojechać sobie do Smoleńska. Mm. I Smoleńsku o dziwo pojedziemy. No dawno nie byliśmy w Smoleńsku, więc tam posprzedajemy rzeczy. Smoleńsk powinien być właśnie w miarę bogaty, bo tam nie sprzedawaliśmy jeszcze rzeczy. Tu sobie je właśnie opchniemy i przy okazji właśnie zobaczymy handlarza kuńmi, czy będzie miał tutaj coś fajnego do dyspozycji. I powinno być ok. Ten ma ile? dwa tysiące sto. No i całkiem przyzwoicie. Całkiem, całkiem przyzwoicie. Dobra. Okej. No i świetnie, dobra, resztę jedzonka sobie zostawimy. No nie za wiele tego jedzenia, no ale jednak zawsze coś. No i zobaczmy, handlarz koni. O, tutaj ma takie te wierzchowce, takie troszeczkę liche, powiem wam. I w ogóle takie pustki są tutaj spore. W ogóle jeszcze chcę zobaczyć z ciekawości, ile mam tutaj e, jazdy konnej. E, jazda wierzchem na drugi poziom, czyli mogę brać tylko do drugiego poziomu e, kunie. Ale no tutaj są takie cienkie te konie. Zajdźmy do Moskwy, zobaczmy w Moskwie, jak będzie sytuacja wyglądała. Zaraz zobaczymy w Moskwie, czy będą jakieś ciekawe wierzchowce. No w Moskwie może, może na coś natrafimy ciekawego. O, w Moskwie już mają, no i tu już mają lepsze wierzchowce. Dlatego mojego lichego wezmę. Drugi poziom, maksymalny drugi poziom. Czy coś tutaj będzie? Czyli ten jest maksymalny. To jest zwykły wierzchowiec. sześć punktów pancerza ma, czyli on jest taki... sto punktów życia ma, on jest nawet gorszy od mojego. O, tu jest lepszy, o, ten, ten, właśnie o tego mi chodziło. O, ten ma dziesięć punktów, sto dwadzieścia, prędkość czterdzieści, no jest o wiele szybszy. Na razie kupimy sobie takiego wierzchowca, w miarę tani, a całkiem statystyki ma dobre jak na drugi poziom, prawda? No dobra, czyli tak to się prezentuje.
Um, no to co, myślę, że jeszcze... Myślę, że w takim razie jeszcze dzisiaj wykonamy sobie to zadanie dla naszej wioski. Będziemy nasz dzisiejszy odcinek kończyli z Mount and Blade'a. Zapraszam oczywiście jutro na dwa kolejne odcinki. No i pojutrze na odcinek taki dłuższy troszeczkę. Więc teraz zejdziemy sobie właśnie do, do, do naszego nieświeża. Troszeczkę, troszeczkę mamy od naszej, znaczy troszeczkę drogi mamy. No ale cóż. No ale, ale cóż, taka wycieczka. Przez lasy, łąki. Jak najbardziej okej. Dobra, oj, kampania wojenna jest teraz okej. Pułkownik Andrzej Kmicic. No to teraz mamy, teraz powiem wam, że mamy ciężki wybór. Mm. On jest pod Łubieniecem, a Łubieniec znajduje się tutaj. O, oni należą. Dobra, jedziemy pomóc im. W takim razie jadę im pomóc, ja raczej to nie zdążę dojechać szybko. Dobra, czyli za jakiś czas sobie weźmiemy tą naszą wioskę, wyszkolimy. No okej, zapłaciliśmy pieniądze dla naszych. Dobra, co tu się dzieje? Tu jest w ogóle atakowany nasz tabor. O, już anulowane? O kurde, czyli chyba dostali w pierdziel, ale lipa. No dobra, no to idziemy do naszej wioski. Idziemy do naszej wioseczki, okej, znowu pieniądze, fajnie. No tej wiosce warto pomagać, bo patrzcie, rozkwita jest fajnie. Mówi się, że w Nowej Stodole władca nie tylko ziarno składuje, ale i złoto. Uuu. Mm. O kurde, o, tutaj coś wszędzie może być nie tak, no dobra. Ale przeszkolimy naszych chłopów, uczymy ich. Uczymy, uczymy, to jest takie spoko, bo w tym czasie właśnie szybciej czas tam leci. E, no i też za niedługo odbierzemy sobie hełm. Więc jak najbardziej spoko, dobra, walka treningowa. Taka nocna. Gwiazdy na niebie są. Możemy walczyć. No w sumie jakoś broni drzewcowej, jak nie jesteśmy szkoleni porządnie. No ale Stefan Silny napierdziela jak z maczety, zobaczcie jak on ma mięśnie. Stefan Silny to taki byczek się nam zrobił. To jest taki byczek. Dobra. Okej, no i szkolimy kolejnych ludzi. Kolejnych ludzi szkolimy, żeby mogli się bronić przed bandytami. O, tam jakiś lord pojechał. No ale naszą wioskę nie szedł. Okej, trzech mamy, no to będzie troszeczkę ciężej. Dawaj, dawaj Stefan Silny, dawaj ich! Bij ich, jeden pokonany. Drugi pokonany. I trzeci, proszę bardzo. Proszę bardzo. Ładnie. Zobaczcie w ogóle jak Stefan Silny jest umieśnionym porównać do nich. No. To, to jest taki, powiem wam, że kulturysta. To jest troszeczkę taki kulturysta. Tutaj Szwedzi, Szwedzi sobie jeżdżą. O, Szwedzi mają dość liczną tę armię. Ale Szwecja jest teraz zajęta wojną z Chanatem Krymskim, więc spoko. Raczej póki co wybuch wojny nam nie grozi z nimi. Więc jak najbardziej jest okej. Dobra. No okej, no i szkolimy. I teraz chyba jeszcze albo przez ostatni raz szkolimy ich, albo ostatni raz i będziemy walczyli z bandytami. Zaraz zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała. Okej, mamy jeszcze jedną walkę treningową. Tak, i po tej walce już będą chyba prawdopodobnie bandyci.
Dobra, pięknie. No, po jednym punkcie doświadczenia. No niewiele tych punktów. Okej, no i mamy bandytów. Mamy bandytów. E, oczywiście myślę, że tutaj sobie staniemy. Nie będziemy tam iść, bo szkoda mojej kawalerii, żeby ona podała. Bo tam jest stosunkowo niewiele miejsca. Więc panowie, chodźcie tutaj. Tu się ładnie rozstawimy i będzie ok. O, i tutaj stójcie. I tutaj utrzymuję pozycję. Okej, nie wiem, za wielu łuczników raczej nie mam. Oni mają te swoje bronie palne. Nieszczęsne. Ale ja też mam broń palną i też oczywiście będę odpowiadał. O cholera, o nie, zaraz jak mi kunia zdejmą. Dobra, wiecie co, idźcie jednak atakować, bo tutaj są sami wieśniacy. A nie chcę, żeby mi kuń padł, bo, bo znowu będzie lichy i będzie powolny. A my przed chwilą dwa i pół tysiąca udaliśmy, więc nie, nie. Dobra, o stąd, patrzcie, patrzcie. Bęk. O kurde, koło niego. Sniper Elite. Idą, o, idą tutaj. O nie! Uciekaj, Stefania, bo nam kunia porąbią. Dobra, nie będziemy z nimi walczyli w zwarciu, bo, bo boję właśnie się o tego kunia. No oczywiście z broni jak najbardziej można postrzelać i ich ładnie powybijać. Powiem wam, że strzelanie w, w tym dodatku daje mi tyle satysfakcji z broni palnej. To jest naprawdę coś niesamowitego. Tutaj czuć odrzut tej broni, wiecie, i dlatego tak fajnie się strzela. To jest całkiem okej. No i też celowanie jest w miarę ciężko, więc jeżeli się trafia wroga, to daje sporo satysfakcji. Zwłaszcza początki ze strzelaniem w tej grze są dość trudne, bo celownik jest troszeczkę właśnie... No dość, dość rozprężony. Proszę bardzo, headshot. sto trzydzieści punktów obrażeń. Nice. No i co? Wioska uratowana, świetnie. Oczywiście nie będę tutaj niczego brał. I tak mi dość dużo pieniędzy dają. Proszę bardzo. Mm. O kurde, wczoraj w budynku rady starosta z wójtem do rana siedzieli. O świcie wyniesiono obu. O, to troszeczkę zabalowali nasi. Troszeczkę nasi zabalowali. Dobra, a więc tak, Luiska, ja myślę, że w tym momencie podziękuję wam za oglądanie tego odcinku. Jeżeli film wam się podobał, zapraszam do komentowania, lajkowania i udostępniania moich filmów. No i my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Zagramy grę pod tytułem Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!